W kolejnym etapie rozebraliśmy starą konstrukcję dachu. Pomagał mi tata i pan Stanisław, kolega taty. Kilka godzin w pełnym słońcu, deska po desce, bal po balu, więźba zniknęła. Żeby nie zalało domu, w kolejnym dniu, kiedy ja bawiłem się na weselu koleżanki, wcześniej wspomniani panowie założyli na dom folię. Niestety plan się nie powiódł. W nocy była ulewa, która wszystko zerwała. Po weekendzie czekało nas trochę pracy ze sprzątaniem skutków tego zdarzenia. W międzyczasie przyjechało drewno na nową więźbę. A jak wyglądają dalsze prace, dowiecie się w następnym filmie. Zaobserwuj i widzimy się za kilka dni.